Hejka, witam was w odcinku, jest, w nowym odcinku jest ze mną Wiktoria. Przywitaj.
Cześć! <laughs> Nie no, dobra, no.
I będziemy grać w M S P. X D D D D D.
Tak. X, a jak się zrymowało? Będziemy grać w M S P X D D D D D.
Tak.
Ej, wiesz, że my się nie zalogowałyśmy w ogóle na moje konto?
Smutek. Takie, a zrobimy pauzę. X D. No już Wiktoria się zalogowała. X D.
No, na następnej karcie.
Tutaj.
No wow, ale piękne to.
X D.
Wszystko się zacięło.
<laughs> Życie.
Życie. Życie.
Żyć, nie umierać.
Tak.
Co by tu porobić? Dam ci grafa.
Właśnie takie. <laughs> Daj mi pozdro, nie grafa. Co to?
Dam ci pozdro.
Co to jest graf? A pozdro to już jest coś.
No.
Dobra, nie. W sumie nie wiem, co zrobić. Ej, zobaczyć, czy, co masz w skarbonce.
Trzy dni do końca V I P-a ten.
Dwa diamenty.
Ale fajnie, bo tutaj jest dwa zero zero dwa.
Wow, super.
Mimiko podam.
<laughs> Jakby coś, jakby coś, te dźwięki w tle, to jest mój kuzyn Mikołaj.
Nagrywamy.
X D D D D D D D D X D. Pip.
No. <laughs> Dobra. Um.
Zaraz tu popłaczę.
Spokojnie.
Dobra, on z, może się czasami dziwnie zachowywać, bo on tak po prostu ma.
Idę.
X D.
Powie on powiedział, że...
O! Nie! Nie! Ja na...
A, no Bostera.
Ja na Bostera!
To kup teraz Bostera.
Nie. Czekaj. Już jesteśmy.
Bo...
Mikołaj się obraził.
I sobie poszedł.
I trzasnął drzwiami.
Tak.
Jeszcze moimi. <laughs> Jeszcze moimi. Ja to na Bostera zbieram. A Bostera zrobimy może wtedy, jak będziemy live'a robić.
Tak. E, teraz już zdradziłyśmy, że niedługo będzie live.
Może jutro, może nie. Jeszcze nie wiadomo.
Wow, jakie piękne konto.
No.
To jest po prostu piękne. Też chciałabym mieć.
T. X D. No już jesteśmy.
Tak, bo były takie trudne komplikacje.
Głupawka totalna.
Tak.
Sorry ludzie, to ja.
Mikołaj się dusi.
Bo jestem, bo oni mnie rozśmieszają i koniec.
Nie wiem czym. X D. Takie... <clears throat> Tak w...
Bo oni nie umią nawet...
Cicho, ja chcę coś powiedzieć.
Morderca. Oni są mordercy, nie wiem.
Kac morderca, coś tam, coś tam.
Sam jesteś mordercą.
<laughs> Jest, jestem dziewczyną.
Dobra. X D.
Jeszcze.
Czekam, że się staniesz wreszcie chłopakiem.
Chciałbyś. Ja to brzmi.
To byś... Ja chciałabyś.
Ja, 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 ja.
Takie, tak w ogóle Wiktoria mnie ubrała. Ładnie. Robimy looka. X D.
X D, wszystko.
No, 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 no.
Wszystko jest X D.
Okej.
Chcesz ty zrobić looka, czy... Czy ja mam robić? Proszę się nie dusić.
Ty możesz zrobić.
Sama się nie duś.
Ja się nie duszę, spokojnie.
To, to, to ich wina.
Mikołaj.
Moja wina, moja bardzo wielka wina.
Ej, jakby coś, to możecie zapraszać mnie na muzykali. Nazywam się Cukierkoweczka. Mm, na Facebooka nie, bo to moje prywatne konto. E, możecie mnie dodawać na Snapa, nazywam się Brzoskwins, trochę dziwne, ale przez R Z, nie?
A ja nie mam snapa, bo jestem biedna.
Brzoskwins.
Ja mam tylko Instagrama.
<laughs> Instagrama w sumie też mam, ale zapomniałam hasła i w ogóle nazwy zapomniałam.
X D, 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 X D.
Niestety. Um, co tam jeszcze mam? Mam dużo rzeczy, ale nie chcę mi się mówić.
<laughs> Nie opuszczaj mnie, Wiktoria. Gdzie ty?
Ja tylko piję herbatkę. Bardzo dobra.
Będę cię, będę cię rozśmieszać, żebyś się udusiła. Jak ty mnie.
Ja dziękuję, ja już się udusiłem. Proszę mnie nie rozśmieszyć, bo ja się tutaj... <clears throat> Zaraz.
Uduszę. Dobra.
Też się dusiłam przez Wiktorię prawie X D.
No.
Bo ja sobie piję.
Wow, ta bluzka, ta bluzka bardzo pasuje.
No.
Ja nie mogę grać w poła, bo jest...
Takie, bo Wiktoria mnie rozśmieszała, a ja piłam i się prawie oplułam.
Ja muszę iść na klopa, ludzie.
Ta jego szczerość.
Bo to jest ważne, bo, na, bo to wszystkich interesuje.
Ej, to jedziemy do centrum handlowego, ten?
No.
A kiedy chcesz jechać?
Nie wiem. Bo jutro to... Zrobię pauzę, żeby, żeby nikt nie wiedział. Dobra, już jesteśmy. Wiktoria chce ode mnie pozdro, więc ja jej dam. Bo, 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 bo jestem dobrą.
Żebram, niestety.
Przyszłem z klopa.
On jest po prostu szczery. Nie hejtujcie nas ani jego za jego szczerość. Prawda, Mikołaj?
Nieprawda.
Aha.
Tak, prawda, Wiktoria, że, że masz szczerość. Nic więcej.
Daję Wiktorii drugie pozdro, bo jestem dobrą koleżanką. Na zdrowie!
Obstajcie!
Cicho!
Tak.
Matko!
Takie... To jest takie... Dobrze, że wy nie słyszeliście, jak ja kicham. Ja kiedyś na jednej lekcji kichnęłam, to taka Ewelina się tak za serce chwyciła, bo, bo ja tak głośno kichnęłam, takie, a... Bo ja... Bo ja mam takie głośne kichnięcie, takie... Może zrobię lepiej pauzę. Zrobiłam screena i już się nagrywa, bo, bo to jest istotne.
Okej, czyli teraz na moje konto będzie, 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 będzie.
Ja nie umiem jeździć, ja nie umiem dzisiaj jeździć, bo oko mam obszczaną.
Zrobimy screena, żebyś miała pamiątkę po tym, że dałam ci drugie pozdro.
My nagrywamy.
Aha! Myślicie, że ja głupi jestem i nic o tym nie wiem, że wy nagrywacie? A może byś to na YouTube wstawiła?
No bo właśnie to wstawiamy.
O ja pierdolę.
Nie.
To jak mnie usłyszy, usłyszycie, to, pr- to proszę weźcie do...
Do psychiatry jedźcie.
Nie wiem. Ja idę do psychiatry.
Muszę otworzyć skarbonkę.
Ja idę jutro do psychiatry, więc jutro mnie nie będzie.
Pozdrawiam! Nie wiem kogo, tak mi się powiedziało.
Dobra, okej, no już.
Więc...
No to żegnamy się, czy jeszcze coś, czy coś...
Nie, no muszę otworzyć skarbonkę. Czekaj, nie, muszę otworzyć skarbonkę.
No.
Wow, ale normalnie dużo.
X D, do widzenia, ludzie.
Ale dużo mam te, tego normalnie w skarbonce. Pełno mam normalnie. Naprawdę dużo, tak.
No. Gorąco mi, otworzę okno.
Ja wypadłem.
Ej, nie, to jest takie gorąco mi...
Więc, lu- więc ludzie, ja...
Cicho! Przepraszam, że drę się. To jest takie gorąco mi się, otwieram okno.
Dobra.
Klamka wylatuje, takie... Mamo, klamka się rozwaliła.
Tak po prostu. Dobra, wiecie co?
Dobra, pa ludzie.
My ko- kończymy tą wielką maskaradę, bo ona już się robi dziwna.
Dobra, do widzenia, ludzie.
No to pa do następnego odcinka!
Pa!
Pa!
Widzimy się.